Biegu. Także zależy, jak się trafi. Czy jak tam dociśnie, to wtedy się trzeba odbić, czy jak. No z tymi warunkami też dosyć różnie, ale ogólnie myślę, że okej.
Ale dlaczego trzepie na rozbiegu? Jest nierówny, czy...
Polscy drogowcy to robili. <laughs> Nie, to był żart na pewno, ale można się poczuć jak na naszych dziurach, na naszej drodze. Nie wiem, czy to jest spowodowane. Prawdopodobnie prowadnice, które idą, są krzywe, jak wycinają tory, to po prostu troszkę jest takich uskoków i się wjeżdża w przejście, to jest takie i fu.
Mhm. A jak się skacze porównywalnie z poprzednimi latami, gdzie tak podobnie?
Porównywalnie jest. Nie ma jakiejś tam radykalnej takiej różnicy na pewno. Skocznia tyle, że się wyciąg zmienił.
A man
Tutaj ta szerokość to, że jest poszerzona, to my tego jakoś nie czujemy.
Aha. Adam, powiedz, zastanawiałeś się, dlaczego do tej pory w karierze nie szło ci w Mistrzostwach Świata w lotach?
Nie wiem.
Dlaczego tak, że najlepsze miejsce to dziewiąte?
Nie wiem. Mam nadzieję, że te będą najlepsze. <laughs>
No właśnie, bo wszystko na to wskazuje, że będziesz walczył o medal.
No, miejmy nadzieję.
Jeśli chodzi o wiązania, to ma pan teraz nowe wiązania, tak?
No wziąłem po Skandynawii, we Wiśle już skoczyłem 3 razy na tych zapięciach. Nie było tam wiele różnicy, więc postanowiliśmy, że tutaj wezmą, ale narty się bardzo pchają, naprawdę. To trzeba się jeszcze do tego przyzwyczaić lub trochę sznurki skrócić, bo są strasznie agresywne. Jednak to ten opór czuć.
Co to znaczy, że są agresywne narty?
No narty się bardziej pchają pod zawodnika, po prostu ta płaszczyzna jest nie wykręcona, tylko bardziej płasko i ten opór jest dużo większy, także te narty bardziej czuć pod sobą.
Aha. Aha.
Ale daje to rzeczywiście jakąś korzyść?
Właśnie.
Czujesz, że...
No myślę, że tak, tylko że to jest właśnie kwestia, że trzeba się do tego nauczyć i po prostu jeszcze bardziej agresywnie na progu się odbijać.
Im niższa belka, to dla pana lepiej? Ta trzynastka, tak?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. No trudno powiedzieć, bo rekordu mogę sobie nie skoczyć, ale myślę, że jeśli chodzi o same zawody, to na pewno.
Mhm.
A da się tutaj tak daleko odlatać, tylko rumorem 230 metrów skoczył, natomiast tak was ustawiają, żebyście jak do 220...
Mam nadzieję, że w zawodach to nie będzie tak, że będą tak kręcić tymi belkami, bo jest straszna różnica punktowa, jeśli się te belki obniża. Mam nadzieję, że to była taka próba, bo dzisiaj jest trening i że na zawody już dają, żeby wszyscy mieli podobne warunki, z jednej belki szli.
A pan chyba rekord kraju zrobił 225,5.
No ja zrobiłem, ale no <laughs> już dosyć stary jest.
Nie, ale mówię, Aman jeśli.
Ale...
Aman? Chyba miał więcej, bo on skoczył 233, ale mu nie uznali, bo podparł w zeszłym roku, ale chyba 227 ma, nie wiem dokładnie.
Mhm. Ale
Tak jak rozmawialiśmy, mówiłeś, że Aman rzeczywiście skacze tutaj
No, tak jak mówiłem, to dla niego mamut nie jest żadnym problemem. On bardzo, bardzo agresywnie jest na progu, bardzo do przodu i nie wytraca tej szybkości w drugiej fazie, więc dlatego no, na pewno będzie latał.
Trochę go postraszyłeś, się wydawało w pierwszym treningu, no ale potem, że tak powiem, wróciło do normy niestety.
w pierwszym, drugim.
Co zrobić? Ale mam nadzieję, że będziemy walczyć.